Powróciliśmy do Lego, więc dzisiaj sobie trochę pobudujemy. To będzie część pierwsza. Klocki. Od razu przypomnę, żebyście subskrybowali, łapkowali. Dobra, muszę tutaj obliczyć idealnie. O Boże, mam tu długopis wsadzony. Okej. To zobaczmy. O Boże. Tutaj klocek sobie zrobimy. Albo nie, bo to by było. Chyba że się da. Nie, już tego nie rozszczepię, nie mam paznokci. Obcinałem.
Nie, bo wiesz co, wszystko robię naraz.
Więc tu będzie.
A ja tak bardzo nie lubię robić wszystkiego naraz, ale muszę, bo to mi wyschnie, za chwilę tam taki mi bardel przyjdzie, ja mam pakowanie paczek jeszcze, trzeba to przykleić, trzeba ten schowek zrobić, ale to nie ustawione.
Zrobimy taką platformę tu, gdzie będzie wszystko zbudowane. Jakby co, to przepraszam za hałasy. Słabo się to przyczepia. Tym bardziej potem wyjmuję. Mamy takie coś. Domek w ogóle powiem. Mam pomysł, żeby jako kolejną część nagrać jakieś tam coś z kabelkami. <clears throat> Na przykład jakiś, nie wiem, działający telefon. Znaczy, no nie w pełni działający, ale żeby się coś wyświetlało. Dobra, tutaj będzie może wejście i wyjście. Tutaj. Bo to by się bardzo przydało, bo tutaj platformę od razu przyczepimy. Jakby to tu postawić? Coś takiego może. Tylko pytanie teraz, czy... No właśnie, nie będzie to idealnie, więc musimy o tak bardziej zrobić. Jak chcecie, to możecie budować z tego, jak nie chcecie, to nie musicie. <clears throat> Po prostu nagrywam na nudę, jakby się ktoś nudził na przykład. Dobra, może tutaj to bym przyczepił tego klocka. To tu, a to tu. I tutaj by była ramka. Teraz tutaj trzeba jakoś wykombinować to dobrze, bo to się tu nie zmieści o dwa klocki. A nie mam rozczepiaczki. Po prostu nie przygotowałem się na film.
Nie no, w tej chwili to ja tego nie znajdę. Muszę jakoś sobie sam poradzić, może klockiem? Nie wiem, nie będę kombinował z tym. Jakoś to trzeba będzie zrobić. Tutaj może przyczepię to tak. Klocek. Tutaj tego nie mogę, ale mogę tak przyczepić. Tutaj drugi. O, to mam pomysł. A teraz tego pewnie nie odczepię. Ja. Nie da się go teraz uszczepić. Albo w sumie... O, udało się. Trochę się musiałam namęczyć. Dobra. To zrobimy tak, tak i tak. Idealnie. Dobra, tak póki co wygląda podłoga. I teraz zajmiemy się ścianami. Weźmiemy sobie szary i biały. No ja przynajmniej wezmę. No takie kolory będą dosyć ładne do tego. Jakby co, tu mam i tu klocki w tym pudle, a w tym pudle technik. I jeszcze w szafie mam Majstorsa. Nie szapki to. O, przyczepiły się. Dobra, to tu przyczepiamy. A to tu też przyczepiamy. Teraz ten będzie tu. Tak, coś takiego. Położę. I tutaj będzie wejście. Może. A przy tym wejściu, nie, nie przy tym, ale tutaj może by był jakiś słupek. Czy coś takiego. Muszę obliczyć. Nie, to nie wystarczy. To tutaj wybudujemy resztę ściany tym kolorem, no białym. Przez chwilę zapomniałam, który to był.
I z tyłu. Raz, dwa. Strzelił. Tutaj już nie da rady, ale tu da. A tutaj może by było... Tutaj może by było jakaś półka czy coś takiego. Nie, tego tu się nie wsunie. W sumie nie wiem, po co by to było. Nie wiem, jakiś włącznik światła czy coś. Nie wiem, ale póki co to tu zostawię. Może potem się coś przyda. A tutaj zrobię takie zabezpieczenie. O, wiem! To może być taka szafka właśnie wysuwana. To by był fajny pomysł. Przynajmniej dla mnie. Tylko jedna przeszkoda, że to się tak ociera ten klocek. Tego tutaj nie mogę wsadzić. To muszę zrobić tutaj jakieś zabezpieczenie tego klocka, żeby on nie wysunął się aż tak zbyt daleko. No to tutaj max by było. To tutaj klocek by był. Tak mocno tego nie będę przyczepywał. O. No, da się to rozszczepić, więc zrobię póki co delikatnie, bo nie wiem, czy tak na pewno będzie. A teraz tu dotąd, tu dotąd klocek. Wysunie się? Wysunie. Dobra. To teraz ten by się tu przydał, ale trzeba go wzmocnić. Jakieś kloki by się przydały, kloki. To taki klocek by był i taki, tylko nie wiem, czy go tutaj na bank przyczepić. I chodzi mi na pewno. Tu. Nie wiem, czy go tu przyczepić, bo może poszukam jakiegoś lepszego. Lepszego miejsca. Ścianki. Nie. O, no właśnie, lepszy. Tego wywalamy, a wkładamy tego. I teraz to nam się przesuwa. Mam taką jakby tu szafkę. Nie, tutaj nie. Tutaj przesada z tym klockiem. Naprawdę. Musiał się tak przyczepić.
Nie polecam. I to rozszczepię tą małą platformę od tego. Kurczę. Boże, Boże, Boże. Tak bardziej musi być. Tak ma być, to nie. O. A tutaj zrobię to może. Tak, takie coś. Ale to muszę rozszczepić. O, rozszczepia się dobrze nawet. O. Wylazło. Dobra. To drugą stronę. A z tej platformy zrobimy coś innego potem. A to przyczepimy. Dobra. Teraz będzie lepiej. Tutaj jest zabezpieczenie, jest. Tylko się troszeczkę rozszczepiło. O, już przyczepione. Chyba działa. Działa. Przesuwa się. Czasami się troszeczkę zacina, ale przesuwa się. Tak jak chciałem lub chcieliśmy. Dobra. Nie, tego to na pewno nie. Ale możemy zacząć robić kolejną warstwę. Dwa klocki, jeden klocek. Tutaj też jeden klocek i jeden klocek. Na kolejny odcinek będę już przygotowany z drzwiami, oknami, rozszczepiaczką i tak dalej. Dobra, teraz tutaj się zajmiemy tym. Przyczepimy sobie taki klocek. Może być. I jeszcze jeden, bo mam. Dobra. Teraz ten na przykład. Tutaj będzie akurat półka. Ok. I jakiś kolejny klocek by się przydał. O, idealnie jest ten sam, którego szukałem. A jeszcze tutaj są inne, więc sobie wezmę. Się mogą jeszcze przydać. Dobra.
Przyczepiamy. Ło! Boże. O, wystrzelił. Tu. Tu. No, coś się tu dzieje. Nie można tak mocno aż tego chyba przyczepiać. Teraz ten sobie tu przyczepimy. Mam słupki tutaj jakieś naszykowane. Teraz sobie zrobimy, jakby był jeden, bo zrobię tak i tak. Kolejny klocek jakiś. Kwadracik, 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 dobra. Tutaj będzie mini półka z tego klocka. O, nie mogę pokazać. Z tego takiego. A to będzie tu. Dobra. I. To będzie jakby pierwsza warstwa tego domu, więc wzmocnię ją. No i kończę odcinek. Wpadajcie na mojego TikToka DormantNickel71. No i cześć. Subskrybujcie i łapkujcie. Do kolejnego odcinka. Siema.